Dostałem.
Laki, stary. O, mechanik.
Leży.
O, no i kurwa. Marek przed formatem mnie rozjebał.
No jak? Aha, kto inny?
No kurwa, jak mi się odpala lata, nie? Jak chuj.
No nie.
One patrzą na mnie, się im Micha cieszy, suką lubię zmieniać nastroje. Inne priorytety mam, nie będę za królową biegał jak goniec. Oponenci są na ogonie, przestałem zaniedbywać zdrowie. Słuchaj się w wokalu symfonię, nie towarzyszy mi procent. Fenomenalny mam styl, wie to twoja bibi najbardziej. Iced out jest mój ring, jej torebka w moim aucie. Parfum ta Marli, dzisiaj Altair dla mnie. Łeb szaleje od liczb, chuj z tym wydam, napadnę.
Ona patrzy na mnie, bo wie, co z nią zrobię i nie ma do mnie pretensji. Mała, dobrze czuję rytm, rzuci dla nas tym za ułamek mej pensji. Każdy z nas to gracz, nikt nie może spać. Dzisiaj Łódź, jutro Berlin. Swipe na double cup, gonię Ademar ze mną Betty jak Merlin Monroe. Podjeżdża po nas Benz, jej głowę, ale bez chęci. Należy do ulicy, ja wiem. Zależy jej, ale nie mnie. Okay. Hennessy na mym lodzie, nie będę pił tego sam. Honey K na ten projekt, nie ma opcji, by nie wyszło nam. Serio mam więcej czasu, wiesz, że mogę się spotkać. Przyjdź do mnie od razu, przecież masz do mnie kontakt. Nie wiem już, co robię, kiedy jestem porobiony. Te suki piszą do mnie, a przecież nie szukam żony.
One patrzą na mnie, się im Micha cieszy, suką lubię zmieniać nastroje. Inne priorytety mam, nie będę za królową biegał jak goniec. Oponenci są na ogonie, przestałem zaniedbywać zdrowie. Słuchaj się w wokalu symfonię, nie towarzyszy mi procent. Fenomenalny mam styl, wie to twoja bibi najbardziej. Iced out jest mój ring, jej torebka w moim aucie. Parfum ta Marli, dzisiaj Altair dla mnie. Łeb szaleje od liczb, chuj z tym wydam, napadnę.
Cztery dychy tańczą na mnie. Mówię o diamentach, nie o twojej mamie. Korzystamy z życia, mamy studio w chacie. Mamy dużo czasu, nie na zamulanie. Latam, ale nie po lajnie. Wstaję rano, łapię chwilę każdą. Po getcie idę sobie z fajną sarną. Wiem, że tyle pracy nie poszło na darmo. Wypuszczam wokal, skacze cała chata. Yeah. Od basu pękają szyby. Właściciele w tarapatach, ja obok mam brata. Tu nikt nie robi nic na niby. Tak, naturalnie robię hity. Sam bawię się do tej muzyki. Ja kocham wszystkich moich ludzi, ale bez oliwki, ale no Didi. Na niej Carolina Herrera. Z pozoru dobra dziewczyna. Całą noc nagrywaliśmy film, nie pamiętam, jak się nazywa. Gorąca, że prawie parzyła i dobrze się ze mną bawiła. Chciałaby jeszcze raz, następne co robi się pyta.
One patrzą na mnie, się im Micha cieszy, suką lubię zmieniać nastroje. Inne priorytety mam, nie będę za królową biegał jak goniec. Oponenci są na ogonie, przestałem zaniedbywać zdrowie. Słuchaj się w wokalu symfonię, nie towarzyszy mi procent. Fenomenalny mam styl, wie to twoja bibi najbardziej. Iced out jest mój ring, jej torebka w moim aucie. Parfum ta Marli, dzisiaj Altair Na mnie. Łeb szaleje od liczb, chuj z tym wydam, napadnę.
Nie wiem, co to umiarnie, umiem się zatrzymać. U nas to normalne, bo taki mamy klimat. Nie lubię polewać, ja wypiję za dwóch. Jak ktoś odpierdoli, nie powie kogo wina. Nie mogę mieć szalonej suki, no bo byśmy się zabili. Wiem, nie mogę zostać w miejscu, nie mogę zmarnować chwili. Robię to, co chcę, piję to, co chcę. Nikt mi nie zabroni, pierdol się, nie twój interes. Mówię jak alkoholik, lejemy łychę do coli. Wiem, że zaszytych to boli, nie za to głowa boli. Rano więc nie mam paranoi. Nie będę więcej się przejmował tym, co było. Jak można humor sobie psuć jakąś dziewczyną? Chuj w te emocje, przecież w końcu kiedyś znikną. Wiem, że tej nocy poznam kilka nowych imion.